Pamiętajcie, że seria Obserwator jeden dwa dziewięć zero powstała w celach humorystycznych i dla zabawy i proszę nie traktować tej serii na poważnie. Siemaneczko, witam was na kanale Macio i dzisiaj sobie... Za, yy, bo ogólnie wiele się wydarzyło od ostatniego filmu. Pomocnik jest aktywny. Kurczę. I, po, i ktoś mi powiedział, że on dał nową grę. Czemu ja... Patrzcie, widzicie dzieła? Miejsce pomocnika? Co to jest, ty? Ludzie, ja wam tu zamarzę, ty, bo ja nie wiem, czy ja wam to pokazać mogę. No w sumie, no teraz, no to już widzieliście. Bo on ma dwie gry. To i to. Za... Zagrajmy najpierw to, okej? Okej, niedostępne. Idealnie. Podoba mi się. Ale to. Czy jest niedostępne? A zobaczmy, czy, czy do na przykład do... No wejdę sobie do na profil kolegi i czy jego mogę w, w grę, grę zagrać, bo, bo widziałem, że on ma. <laughs> Chyba. Ej, yo, patrzcie, ja mam jakieś same gry niedostępne. Co jest? Czy to, czy to po prostu jest tak... Y, po prostu, czy to jest jakoś... A wejdźmy sobie w, w, w randoma. No to konto akurat to nie wiem, czemu mi się tu wyświetla, skoro ono jest zbanowane. Na przykład sobie wejdźmy w pomocnika. Macie zniszczę się, no ha ha ha. Jeżeli w to nie mogę zagrać... Ej, co jest? Ej, a przełączę się na inne konto. Okej, przełączyłem się na inne konto. Kładź na Macio filmy i teraz, kurczę, czemu ja tutaj nie mam siebie? Muszę znaleźć siebie. Znaczy... No, ale tutaj sobie e, z, z zaproszenia to nie wysyłam. Co jest? Czemu są takie dwa konta? Nie wiem. To jest moje, to na pewno, ale co? Czemu ktoś z... Raz tak po prostu miałem, że te, ale poczekajcie, gdzie tu jest te? Eee, znajomi jakoś, no to się wchodziło, nie? Dzieła to nie, znajomi chcę zobaczyć, znajomych. O!
I gdzieś tu jest pomocnik, jest. I wszystko. Dzieła. O, a, a mogę teraz zagrać? To jest też niedostępne. Chyba że oni po prostu banują te... Ty, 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 ty. Czekajcie, nie, to się nie tak wchodzi, to się jakoś inaczej tu robiło. Dobra, czekajcie. Cio, jeden, dwa, trzy, zero, sześć, siedem. Ej, oni chyba po prostu mu te gry pobanowali, z tego co mi się dokładnie wydaje, bo... O, a, a wejdźmy tak. Kurczę, no to w tamtą też nie będziemy mogli zagrać. Dobra, to ja się, się przełączę na swoje konto. Ty, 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 ty. Dobra, tu widzę, że pomocnik w coś gra. W ogóle tu konto mnie zastanawia jakaś dziewczyna pomocnika to chyba jest. A, i wczoraj jak coś wleciał trailer, nie? <clears throat> No, jest grubo. Co jest? Ty! Jak ja się przestraszyłem! Czemu? Ktoś mi stał normalnie pod oknem przed chwilą. Czajcie? Ktoś pod oknem. Pod oknem mi ktoś stał. Ej, poczekajcie. Ja tylko sobie odejdę. A, i, i dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć odcinek z prawdziwego życia. Ty, ktoś tu jest. Nie, nie ma już. Ej, ale to było creepy. To, to ja się tak przestraszyłem w tym momencie. To muszę wam powiedzieć, no... Jest grubo. Wejdźmy sobie na kanał YouTube Pomocnika. Okej. Posty. O, dużo osób mi mówiło, że te zdjęcia z twarzą to fake, ale po części mieliście rację, ale w tym poście z twarzami jedna z nich była moja. Jeżeli nie uda wam się znaleźć, to pokażę wam moją twarz, więc, więc szukajcie. A tym bardziej on to, Macio, to chyba twoje? To, to nawet moje nie jest. Ja, o, ja tu tylko napisałem znak zapytania, bo to nawet moje nie jest. Tu jakiś dowód, że ma osiemnaście lat, ja tego nie chcę oglądać. Mi się wydaje po prostu, że ogólnie tutaj to mi się wydaje, że pomocnik to może być ten, bo tu na najmniej widać się. Ale okej, dobra, bo...
Trzeba przestać prze do prześladować Macio, a ja, a ja na napisałem odpowiedź tak. Dobra, ale do filmu, do filmu, do, do filmu, tak? Do zobaczenia, Macio, o godzinie zero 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 zero. Będę czekać z obserwatorem. Okej. Dobra, wchodzimy. A bo ja tutaj już oglądałem chwilę, to przyznam się wam. Jakieś... Macio, to chyba twoje konto? Ej! Ja teraz wiem! Fakt, ja się raz nie mogłem zalogować jakby, ale to... Bo, bo po prostu ktoś grał na moim koncie, ale to nie był on, bo, bo, no bo ja to, to konto jakiemuś chyba koledze albo kuzynowi dawałem, teraz już nie pamiętam. Więc to wy jesteście ogólnie śmieszni wszyscy i tak dalej, i tak dalej. I te karteczki, co były znalezione parę miesięcy temu. Ej, właśnie, zobaczmy jeden z tych filmów. I zachęcam do subskrybowania do tego kanału, nie? Bo tu widzicie, a teraz wam mogę puścić kawałek piosenki Obserwatorze. No wy to sobie ogólnie to teraz możecie, bo to jest, jak widzicie, na moim kanale. To jest takie coś śmiesznego. O, i zapraszam, nie, na drugi kanał Macio Euro Truck Simulator dwa. Tu mam jakiś film jeden dzień temu, ostatni film o pomocniku w drugim sezonie. A czemu ja napisałem o pomocniku? Dobra, ale teraz ja tak to długo będę szukał, serio, te firmy, te filmy, te firmy chciałem powiedzieć. To było chyba po, obserwator szedł do mojego domu w prawdziwym życiu? Coś takiego to było, nie? Coś takiego było. O, jest ten film. To był sezon pierwszy, wow. To było tyle czasu temu, ja, aha.
Uwaga, to już.
Dobra, ale poczekajcie, nie? Bo ja chcę, chcę znaleźć ten moment, nie? No co tam było, ty? Czekajcie. O, to było tu. O, ja tu wystrzeliłem jak z procy, bo coś... Ktoś do mnie szedł, po prostu. Ktoś do mnie szedł. Teraz poczekamy, aż coś zrobisz. Podskoczysz tam, strata konta i strata kanału. Hasło do twojego konta. Jakieś niby cztery hasztagi, ale co nie to. Mieszkasz w, obserwator i pomocnik podpisane, a później chyba była jeszcze jedna kartka. Czekajcie, o, no tak to będzie to najszybciej po prostu znaleźć.
Okej. Tutaj coś na pewno było. To dopiero początek, coś takiego to było, nie? Skurczę, jak ja to nagrywałem.
Teraz wam idę pokazać to.
O, dobra, tutaj to pamiętam. I tu po prostu nie miałem głosu, bo, bo wiecie, bo mi się nie chciało przełączać na inne kamery i tak dalej i takie, wiecie. Czekajcie, jak ja to nagrywam. Ja filmów nie umiem nagrywać. Uff. Dobra, czekajcie. Ojej, to dopiero były. To dopiero były piękne rzeczy.
No, no jeszcze się troszkę tego odcinka pragnę wam przypomnieć, że, że, no, że seria jest stworzona na
A, to były piękne rzeczy. To były stare też przede wszystkim rzeczy.
humorystyczny i, i, i w ogóle wie, wiele, wiele więcej spróbujemy no, wy, no wyjaśnić i po prostu
Ile to czasu temu było?
coś tam jest naprawdę nagrywa, ja, ja się tak...
dziewiętnastego kwietnia.
Wczoraj on mi już dał zaproszenie, ale no ja go dopiero dzisiaj zaakceptowałem i też mam.
Ja. Okej, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że wam się podobało. I co, zachęcam was do subskrybowania tego kanału i do mojego drugiego kanału, czyli Macio Euro Truck Simulator dwa. Ale tam też się, się będą pojawiały inne, inne rzeczy, ale ogólnie to będzie kanał o ciężarówkach i tak dalej. I co? I, i mam nadzieję, że wam się podobało. Łapeczka w górę. I co? I do zobaczenia jutro na następnym odcineczku. Pozdrowienia!